Witam wszystkich na kanale Skoku. Kolejny odcinek z poradnika z Brotato. Co dzisiaj będziemy radzić? Ja nie wiem. Macie jakiś pomysł? Jest jeszcze tych ziemniaczków do rozegrania. Kim ja bym zagrał, wiecie? Kimś, kim nie grałem ostatnio na normalnym rajdzie. Zobaczmy, co dostaliśmy. Ducha dostaliśmy, super postać. I nią zagramy. Pokażę wam tylko, gdzie się znajduje. Tutaj jest duch. Duch to jest postać, która jest najlepiej przystosowana do uników. Ma aż dziewięćdziesiąt procent, to jest jego limit. Standardowy limit to sześćdziesiąt procent, więc on świetnie może unikać, ale ma minus do pancerza sto, czyli każde trafienie zadaje mu osiemdziesiąt sześć procent więcej obrażeń, więc pancerz musicie też zwiększać. Pomimo tego, że jest na minusie, to warto to zwiększać, bo te obrażenia będą maleć. Obrażenia od broni typu eteryczna są zwiększone i szansa na unik na dzień dobry mamy trzydzieści procent. Co ja potrzebuję? Każda broń eteryczna zwiększa uniki, zmniejsza pancerz. I ja potrzebuję tą postacią mieć chore ilości życia. Pamiętajcie, duch musi mieć bardzo, bardzo dużo życia. Piąty poziom. I dlatego, zobaczcie, normalnie jeden obrywamy, teraz obrywamy dwa. Ja potrzebuję jak najwięcej broni typu berła, a później, super, a później bierzemy się za toporki. Toporki też będą bardzo fajne. Wiecie, że wezmę pancerz? Normalnie bym zaczął od zbierania. Nie było, tu się kasa bardzo przyda. Bierzemy kolejne upiorne berło, odrzut i zasięg podnoszenia. Ja to uwielbiam. Mamy topór. Łączymy upiorne berła, żeby mniej kili potrzebowały, bo połączone normalnie potrzebuje dwadzieścia, to już osiemnaście zabitych wrogów da nam jeden H P. Upiorne berło, a tutaj dwadzieścia upiorny topór kiszka. Super. Dodatek. Roll. Blokujemy wszystko, co mamy. Dalej. Pamiętajcie o dwóch podstawowych rzeczach tej postaci. On musi mieć naprawdę niewiarygodne ilości życia i poza życiem regen. Jeśli macie super szybkie ataki, to regen możecie zamienić na wyssanie życia, ale regen jest łatwiej zdobyć niż wyssanie życia, dlatego ja wam radzę, żeby to był regen, no on musi się leczyć, bo jeśli cokolwiek was trafi, uwierzcie mi, możecie nawet na raz zostać yy, zabici. Hmm. Myślę o szczęściu, wolałbym zbieranie, ale szczęście to jest item, który jest takim substytutem zbierania, bo wyrzucą nam skrzynki. No to tak, upiorne berło, toporek, jeden roll i kolejne berło zablokowane. Topór podnieść mu poziom, nie, fala trzecia, tutaj berła będą głównie atakować, a topór i tak by mi nic nie dał. jeden procent dodatkowych obrażeń to jest bardzo mało, on się rozkręca później, ale topór to jest najlepsza broń do niszczenia dużych ilości przeciwników, czyli hord albo po prostu takich grup.
On ma fajne machnięcie i to machnięcie naprawdę świetnie działa. Super jest to, że bronie eteryczne dodają, ta postać dodaje im dziesięć podstawowych obrażeń i na początku, i tak nawet do fali dziesiątej, każdy strzał to jest kill. I to jest naprawdę bardzo fajne. Nie ma zbierania. Teraz zrolowałem specjalnie za zbieraniem. Kolejne upiorne berło. Odrzut i zasięg podnoszenia. Szybkość też się przyda, ale nie za szczęście. Większa ilość wrogów przyda się. Będzie więcej statystyk i upiorne berło kolejne. Dobra, lecimy. Fala czwarta. Tutaj będzie na tej fali przeciwnik, którego ja osobiście lubię. Nie no, żartuję, to jest mój nemezis, czyli rybki. Taki szarżujący. One potrafią naprawdę mi mocno pokrzyżować buildy. Takie, gdzie gramy dużo. O, właśnie ten tutaj. Ale akurat w tym momencie mamy duże obrażenia, nie trzeba się martwić, że go, że mnie zabije, nie? Chociaż myślę, że mógłby mi nawet zadać dwanaście jednym trafieniem. Nie dostaliśmy, dostaliśmy jedno życie. Traf to drzewo. Super, a super, super by było, gdybyśmy coś z niego dostali. Zbieranie kolejne. I normalnie pancerz czy życie. Zobaczcie, mamy minus osiemdziesiąt siedem, to weźmy życie. Znaczy zwiększone są obrażenia o tyle. Dobra, bierzemy upiorne berło. Zasięg, więcej wrogów. Kiszka sobie nadal czeka. Toporek. Dziwny duch. Czyli będę zaczynał z jednym H P na początku. Warto i tak. Damy sobie radę. Nie leczę się w żaden sposób, ale na tyle mam fajne ataki, że powinienem nie dać się nikomu trafić. A jak się znajdzie jakieś warzywko, to już mamy cztery, nie? Chociaż w moim wypadku to nie jest dużo, ale uwierzcie mi, te trzy H P to jest taka ilość, która naprawdę wam może uratować tyłek kiedyś i warto te duszki, jeśli tylko czujecie się na siłach, zgarniać. Ale też yy, musicie być pewni tego, że się prędzej czy później wyleczycie, bo jednak to jest, że tak powiem, nie fajnie jest zginąć biorąc duszka, nie? Super. Zbieranie czy pancerz? Zbieranie, bo ma bardzo fajną wartość. Toporek ulepszony. Szczęście i uniki za wyssanie życia. Super. Tak samo uniki i zbieranie. Też bierzemy. Te obrażenia dystansowe i od walki wręcz. Ogólnie, gdybyśmy nie grali duszkiem, to bym się zastanowił, bo warto mieć duże obrażenia, ale tutaj grając duchem, gdzie mamy o dziesięć bazowo zwiększone bronie eteryczne, no to jest dużo, dużo lepiej. Nie wiem, czy zauważyliście, ale tych broni eterycznych naprawdę dużo się trafia. Duszek tylko bronie eteryczne może mieć.
Jest jeszcze jedna broń eteryczna, która na duszku świetnie by się sprawdziła. I to jest kosa. E, ona zadaje nam obrażenia. To jest broń legendarna. Ja nie wiem, czy w ogóle ją mogę posiadać. Hmm, czy ją odblokowaliśmy? Chyba ona jest niezablokowana. Jak zadajemy sobie obrażenia, ona nas zwiększa nam, yy, zadaje nam jeden albo trzy, w zależności czy jest przeklęta czy nie, i zwiększa procentowe obrażenia o pięć albo kilkanaście nawet. Bierzemy kolejnego ducha, oczywiście, że tak. Szybkość z roboosy moja jest bardzo istotna. No i co? Kolejne szczęście. Tu mamy obrażenia dystansowe, szybkość. I jeszcze weźmy szybkość. Weźmiemy tą kichę, żeby już nie blokowała. Uniki musimy dobić do dziewięćdziesięciu. Dystansowej prędkość ataku. Super rzecz. Dla nas na berłach ta prędkość ataku bardzo się przyda. Gwizdek. On pozwala yy, mieć więcej przeciwników z łupami, więc też trzeba go wziąć. Skórzana kamizelka i kolejna pokojowa pszczoła. Fala siódma. Tu na tej fali będzie troszkę szybkich przeciwników. Ja oczywiście znów sobie zmniejszyłem ilość życia i boję się, że teraz może być gorzej, bo na tej fali jest, poza tym, że jest więcej przeciwników szybkich, to jest jeszcze jeden, który szarżuje i on wcale taki miły nie jest, właśnie o, o nim mowa. Jeśli go szybko nie zabiję, to mogę się pożegnać z życiem, ale udało się. Tam na dole jest drzewo, które może mi tutaj pomóc. Dobra, wyleczyliśmy się, mamy dwanaście. Na tej fali pamiętajcie o dwóch bardzo <laughs> siedemnaście obrażeń. Zagram jeszcze raz, bo tutaj ten duszek, ale zobaczcie, siedemnaście oberwałem na tej fali. Normalnie to jest w okolicach ośmiu. Więc jest duża różnica, nie? Dobra, trzy. Gdzie jest ten leczący, zabity? I już gdzieś jest mors, więc trzeba uważać, bo mors potrafi właśnie tak wyszarżować z krańca planszy i jesteśmy wtedy bardzo narażeni na obrażenia. Dobra, zabiłem go. Jejku, miniemy ich, minęliśmy, ale... Dobra, jest nieźle. Jest tu jeszcze drzewo jedno. Dobra, już jestem. Mam dwadzieścia dwa życia. To jest nieźle. Pamiętajcie, ja nie mam tutaj żadnego regena. I to jest bardzo duży problem. I muszę to zrobić. W sensie regen zorganizować. Pazurowiec da nam kryty. Bierzemy nawet za życie. Pancerz, tak. Tak jak mówiłem, jak fajna jest wartość, to bierzcie. Gwizdek, skórzana kamizela i pokojowa pszczoła. Hmm, szczęście, ja bardzo je lubię, ale minus do regena nie tym razem. Koniczyna na sto procent.
Upiorny krzemień. Nie. Ale są już... Nie, są inne bronie. Myślałem, że tylko możesz mieć eteryczne. Nie, eteryczne, do-, dobra, czyli musieli coś zmienić. Kiedyś chyba tylko eteryczne mógł mieć. Uniki będziemy zaraz mieli na full, więc fala ósma. Ale słuchajcie, tymi unikami się nie sugerujcie, bo posiadając dziewięćdziesiąt procent uników i tak możecie oberwać. To nie jest tak, że jesteście nietykalni. Jest tu item, który przebiera nas za duszka, daje nam siedemdziesiąt procent maksymalnych uników i to jest, słuchajcie, item, który na tą postać jest debuffem tak naprawdę, bo zmniejszy nam ilość posiadanych uników do siedemdziesięciu procent, a nie zwiększy, bo standardowo mamy sześćdziesiąt procent, nie? No dobra, lecimy dalej, ilość życia jest fajna. Prędkość ataku też musi być, więc jeszcze to jest do zwiększenia. dwadzieścia cztery oberwałem. Problemem jest na pewno leczenie, a raczej jego brak, bo nie posiadam żadnego. Ale nie wiem, czy zauważyliście, mam wrażenie, że każde trafienie na razie, które, e, że tak powiem, mnie trafiło, było stuprocentowe. Unik nic nie działał. No super, regen, to jest spoko. Z owoców będziemy się fajnie leczyć. Mm, więcej życia. No i co? Robimy lepszy topór. Opaska da nam uniki i kryt. Szczęście za u-, i uniki, za wyssanie życia spoko, ale to za chwilę. Kolejny kosz owoców. Musimy go wziąć. Dynia będzie genialna. Później tak samo jak pszenica, bo nas będzie stać później. Ale teraz będziemy mieli na planszy naprawdę fajną ilość owocków. Jak już mamy dwa kosze owoców, to zobaczcie, jak ładnie się pojawiają na planszy. Koszula drwala by się przydała. Co jeszcze by się przydało? Jakieś obrażenia, to na pewno. Dobra, mamy to i do dzieła, że tak powiem. Imprezka. Hej, hej, hej. Jeden się urodził. Nie przypilnowałem, ale i tak daliśmy radę. Tutaj trzeba... O, jest kolejny. Wykończyć go. No teraz uniki zadziałały, nie mogę powiedzieć, bo weszliśmy w środek i uniki pięknie się wygenerowały. Tańsze przedmioty. Kupon jest bardzo, bardzo fajny. Tutaj weźmiemy, słuchajcie, obrażenia dystansowe, żeby jednak trochę więcej zadawać. Zbieranie. dwanaście to jest bardzo fajna wartość. I tu po kolei. Zaczniemy od szczęścia i uników. Później dynia, która pozwoli przeszywa-, na przyszłość przeszywającym pociskom zwiększyć obrażenia. Pszenica od razu za żywioły nas nie interesują. Tylera nie bierzemy. Super, kolejne upiorne berło, a raczej wyższopoziomowe. Krzemień ma fajną wartość, więc go weźmiemy. Wykrywacz metalu. Nie, bo nie idziemy na inżynierię.
Zobaczcie, mamy uniki dziewięćdziesiąt jeden, czyli już sto, o jeden więcej niż możemy mieć. Minus sto, jeśli chodzi o pancerz. No i troszkę tego pancerza fajnie byłoby dodać, nie? Płomnięcie. Jakie w ogóle mamy generowanie życia? No nie jest jakieś wielkie. Na tej fali to jest mini horda, dziesiąta. Powinienem na raz zabijać toporami, a tego nie robię. Żaden z toporów nie zabija, więc muszę zwiększyć obrażenia. Po prostu te standardowe, czyli walka wręcz i dystansowe, inaczej będzie słabo. Unik jest genialny, to na to nie narzekam, bo już widać, że pojawiają się, ale jak coś mnie trafi, no dokładnie, to połowę życia mi zjada. A tych karpików to chyba nie zabiję nigdy. No zgincie. Tyle razy oberwaliście i żadnego nie trafiłem? Słabo. Naprawdę. Śnieżna kula. No kupmy, nie pod mój build, ale przyda się. Teraz bierzemy... Nie, procentowe, to jest fajna rzecz. I kryty. Pancerz mógłby być lepszy, ale nie tym razem. Łączymy berło, bierzemy upiorny krzemień, bo fajnie zadaje. Regen za wyssanie życia. I tak mam na minusie wyssanie życia. Tą dynię, o której mówiliśmy wcześniej. A nie, to nowa. Okej. Teraz kryty za pancerz, tak. Szansa na uniki zbieranie już nie. Odrzut. Berełko, kryty i uniki za zasięg. Dobra, i blizna. Tak samo maszyna do recyklingu. To jest item, który bierzcie za każdym razem. On się fajnie zwraca. Im wcześniej kupicie, tym więcej dostaniecie, nie? Ale fala jedenasta to jest horda już? Tak, ja jestem teraz... Uuu, to nie pomyślałem. Mogłem troszkę przypilnować. Zobaczcie, trzydzieści obrażeń oberwałem, nie? Od jednego. Dużo. Będzie trzeba się ukryć gdzieś w rogu. Może się nawet okazać, że nie damy rady tego przetrwać. To jest fala, której ja najbardziej nie lubię. E, tu losowo pojawiają się na planszy przeciwnicy i możemy gdzieś uciekać i zaraz się tam e, znajdzie nasz przeciwnik, nie? I jest po temacie. Ale uniki na tym poziomie trzymają mnie przy życiu. Naprawdę, ja tyle razy, co już zobaczyłem napis unik, to dawno bym nie żył. Nawet obrywając trzydzieści. No, ładnie. Dajemy sobie radę naprawdę nieźle. Mm, kryty.
Berło. Kolejne kryty, doświadczenie i maszyna do recyklingu. Tu bierzemy stop za uniki, bo i tak mamy najwyższe z możliwych. Odrzut cały czas i zasięg podnoszenia. Walka wręcz, świetnie, wybuchów nie mamy, więc fala dwunasta przed nami. No i zobaczcie, już nasz duszek, yy, który posiada dziewięćdziesiąt procent szans na unik, był w stanie przetrwać hordę i nawet fajnie tam sobie wygenerować yy, dodatkowe procentowe obrażenia, bo życie to życie, ale te procentowe obrażenia na pewno mi yy, pomogą. No nawet prędkość ataku. Mamy już dwadzieścia, zobaczcie, sześćdziesiąt siedem w tym momencie procent jest, to są obrażenia, które skalują wszystko, nie? Czyli walkę wręcz, żywioły to nie wpływa tylko na inżynierii, to o tym musicie pamiętać, bo to jest bardzo istotna informacja. Im jeśli tworzycie build na inżynierię, to w ogóle procentowe obrażenia was nie interesują. To się nie skaluje w żaden sposób. O, tam jest jeden do jednego, nawet tylko kryty można yy, później dodać do inżynierii, ale nic więcej. No dobra, jesteśmy chyba ustawieni, jeśli chodzi o obrażenia. Problem jest z regeneracją, bo w ogóle jej nie mam. Dobra, bierzemy pancerz. Minus trzy regeneracja. Och. Dobra, najpierw woda, później upiorny topór, biała flaga, bo to zbieranie. Trochę mniej wrogów, ale przeżyjemy. Super, kolejne berło. Kolejne fioletowe. Rolujemy dalej, bo żywioły mnie nie interesują. Wiem, a nie, ja mam kichę, ale jedna jest ta kiszka. Dobra, weźmiemy. Yy, smutny pomidor. No nie, kajdanki tak samo, nie, nie na tej postaci. Mikstura jest genialna, zasięg też. No to fala trzynasta przed nami. Zobaczmy, co nam przyniesie. Niezłe obrażenia. Jeśli berło zadaje sto trzydzieści krytem, to jest nieźle. I najfajniejsze jest to, że ten kryt się pojawia. Zobaczcie, ja nawet berłem jestem w stanie zatrzymać przeciwników, którzy do mnie biegną, e, dzięki trzem rękawicom bokserskim, które dały mi odrzut. I widzę, że tutaj naprawdę to działa. Na górze mamy drzewko, tak. No jak na falę trzynastą, to tutaj na planszy nie ma nikogo. Mutancik mógłby się pojawić, ale nie ma szans, żeby się pojawił. No dobra, teraz tak. Dalej kombinujemy jakieś leczenie. Jak się nie uda, no to idziemy po prostu pod większej ilości życia i pancerza. Ale to tak czy tak, przy tej postaci życie to jest najważniejsze. To najłatwiej jest zwiększyć berłami i uwierzcie mi, że duszkiem inaczej się nie da grać. Super. Mała rybka, bierzemy. Pancerz, tak. To jest regen, który jest zerowy, więc się nie zwiększy, ale później się zwiększy wrzątek, więcej i oczy też. Zasięg sobie czeka. Fala czternasta. Na piętnastej mamy kolejną hordę, też zdobędziemy troszkę kasy.
Pingwiny by się przydały. No ale na razie nie ma, nie? Więc jeszcze. O, i jest pan, niech sobie pozbiera po planszy trochę. Później dostaniemy z niego więcej materiałów. Trzeba mu po prostu pozwolić zbierać. Oberwał, dobrze. Super. A ty warzywek nie zbierasz. Ty się najesz kiedykolwiek? Widzę, że taki chudy jesteś. Chudy, smutny, nieszczęśliwy. O, coś tam. Dobra, mamy item. Na tym mi teraz zależy, dobra. I zabijmy go już. No. Nie miał za dużo szans na, na jedzenie się. Uuu. Trafili, nie? I od razu widać pół życia mniej. Super item. I tak mamy minusowy pancerz, więc opłaca się mieć większe obrażenia. Szybkość inżynieria? Nie, bo nie mamy żadnej inżynierii. Wolę. Uniki są na full. No to ten regen zróbmy na plus, żeby jednak coś tam nie leczyło. Napar z selera. Normalnie bym go kupił, ale jest horda, więc nie damy rady z nimi wygrać. Napar selera daje nam więcej doświadczenia co fala o pięć procent. No i kolejna na kolejnej fali mamy pięćdziesiąt procent doświadczenia, ale oni mają sto procent życia. To jest bardzo dużo. Bierzemy zasięg, bierzemy odrzut i dodatkowe obrażenia i prędkość ataku. Super, poczekamy sobie na upiorny krzemień, jeszcze jakiś jeden roll. Obrażenia za zasięg. Zasięg i tak jest na minusie, ale czy dwanaście procent to dużo? Chyba nie bardzo. Nie przy buildzie, który ja tu posiadam, tym bardziej, że mam toporki, które... O, czterdzieści siedem oberwałem, widzicie? To jest konkretna wartość. I fajnie, że jest unik, ale ja muszę się szybko wyleczyć, bo jestem jednostrzałowy wręcz. Już teraz nie, ale zobaczcie, jak pięknie szybkość ataku rośnie. Przydałoby się e, zorganizować jakąś lemoniadę. Coś, co daje mi po prostu więcej leczenia z warzywek. dziesięć sekund. No to jest do przeżycia, ale obrażenia mam wystarczająco duże. Bo środkiem przeszedłem, a przeżyłem. Uniki zadziałały. No super. Kryty czy pancerz? Dobra, weźmy ten pancerz. Teraz bierzemy więcej życia. Niesporczak, idealnie. Tego nie bierzemy, bo ja zasięg miałem za słaby. Bierzemy żeby, napar i bierzemy upiorny krzemień, który będzie czerwony. Więcej żywiołów, fajnie. Uniki już mamy na full, więc nie ma sensu. Luneta, super item, dający zasięg i koszt przerzucenia niższy. Zobaczcie, dwadzieścia dziewięć kosztuje, dwadzieścia dwa. To można naprawdę prawie do jeden zbić, jak mamy przeklęte. Zatopiony, dzwon nas często ratuje, tak samo zrobimy czerwony topór, szesnasta fala przed nami. Co tam czeka?
Widzieliście, mutancik się dostał agresji, pomimo tego, że nie było w okolicy nikogo, kto tą agresję nakłada. To zawsze się dzieje, kiedy zabijecie... O, tutaj jest inkubator i ten inkubator nie zabijecie, tylko zniszczycie go. To mutancik, który do niego się wybierał, dostaje agresji. Ma więcej życia, więc a jeśli zniszczycie najpierw mutanta, to yy, po prostu inkubator zniknie. Ja kiedyś się zastanawiam, czemu one czasami znikają. Ja nic do nich nie strzelam, a one po prostu wyparowują. No już wpadłem na to. Widząc właśnie, że zabijam małego mutanta, który, jak powiem, dostaje agresji z tego powodu, że go zabiłem mu dom, nie? Widać, że mają sto procent więcej życia. Ja jestem tutaj na razie na nich za słaby. Pomimo tego, że zadaję im dwieście dwadzieścia krytami, ale przeżyliśmy, no. Nawet mi nic nie trafiło, bo niesporczak jest jeszcze. No i mamy lunetę, czyli jeszcze tańsze. Fajnie, koszula drwala to super item. Naraz będziemy drzewka zabijać. Zbieranie już za późno, szansa na unik też nie. Dajcie coś innego, dobra, życie. Zasięg mogłem w sumie skupić. Obrażenia. Uuu, Kraken zostaje z nami. Fajne obrażenia. To prawda skaluje się od klątwy, ale i tak spoko. Zobaczcie, teraz mamy sto sześćdziesiąt siedem, a już mamy dwieście trzy. No i stop. Fala siedemnasta. Jeszcze tylko kilka fal zostało do fali dwudziestej. Ale spokojnie dotrwamy. Jak obrażeniowo? Nieźle, ale za rzadko trafiają się kryty. Jakbyśmy mieli tak w okolicach dziesięć procent więcej, to myślę, że byłoby dużo, dużo lepiej. Ale w sumie biorąc pod uwagę, że i tak zabijam jednym trafieniem, nie jest dobrze, nie ma co narzekać. Nic mi jeszcze nie trafiło, sto sześćdziesiąt życia mamy i tak. I tyle. Tylko ja muszę tutaj coś zmienić. Wiecie co? Ja muszę w tym momencie, no, znaczy weźmiemy sobie, zaraz wam powiem, tylko yy, zrobimy zakupy. Regen, haczyk, kupimy go. Yy, ta postać ma jeden minus. Yy, przepraszam, ale ktoś tutaj zerknął. Jest to leczenie i muszę to zmienić, bo grając przeciwko elitkom, one zadają mi sto procent więcej życia, to mogę nawet dostać do pięćdziesięciu paru. Więcej, dostanę osiemdziesiąt obrażeń. Yy, to będzie zabójstwo. Dobrze, że jest ten... No, dziesięć regena to nie jest dużo. Jak ja... Zobaczmy, no. Nie, mam niesporczaka, on mnie ratuje. Super, już mnie trafili. Czy nie trafili? Nie trafili na razie.
A, dobra, nie ma tematu. Jak ja zadaję takie obrażenia i tak szybko ją zbijam. Tak, no to co mówiłem, pięćdziesiąt sześć. Dobrze, że szybko ją zabiłem i się wyleczyłem na sto procent, bo to są za duże. No i tutaj pojawił się mutant, który niestety zadaje podobne, a, jeśli nie większe obrażenia, jak jest przeklęty. Świetnie, po prostu ja to mam szczęście. Dobrze, że te uniki są duże. Unik, unik, unik. Dobra, działa to. Uniki są ok. Dobra, już w sumie niesporczak załatwi temat. To ja już mam kompletny build. siedemdziesiąt jeden dostałem więcej, słuchajcie, zadaje mi rozdymka niż zwykły bosik, nie? Konkret. Żywioły szczęście, spoko. Generator, tak. Yy, dystansowe na minus to nie. Tu bierzemy czerwone berło, czarne berło, procentowe obrażenia bez klątwa, weźmiemy oko krakena. Oj, zabrakło troszkę. Piórko to dystansowe obrażenia, fajnie. Szybkość wroga, nie chcę mieć ich wolniejszych, siebie również. Szybkość moją zwiększymy, bo to zwiększy procentowe obrażenia dzięki generatorowi. Yy, ząbek nie. O, grecki ogień. Popatrzcie, na ostatnią falę będę miał jakieś obrażenia, które są obrażeniami procentowymi. A że mam podpalenie, to ten grecki ogień naprawdę świetnie sobie da radę. Yy, dobra, no to jesteśmy ustawieni, no co ja tu mam powiedzieć. Zaraz zdobędziemy, myślę, że do dwustu spokojnie H P dobijemy. Pomimo tego, że to jest mini horda, to tutaj tylko na plus z obrażeniami, z prędkością ataku jest no obrażenia sześć, siedem procent. Prędkość ataku pięć. I prędkość ataku, słuchajcie, to jest lepsza statystyka niż obrażenia procentowe. Lepiej jest zaatakować dwa razy niż raz, yy, nie wiem jak to powiedzieć, raz o sto procent powiedzmy, zwiększając w naszym wypadku, bo mamy więcej killi. Później te procentowe są istotniejsze, ale w do fali dwudziestej to prędkość ataku jest yy, lepsza. Tylko że no topór ma lepszy atak, no ten taki zamachowy atak jest dużo lepszy. Szybkość bierzemy. Inżynieria nie. Kryty. Dobijamy do pięćdziesięciu, jest ok. Tu weźmiemy pancerz. Przeklęty grecki ogień. Zobaczcie. siedemnaście procent zwykłym przeciwnikom, a jeden i siedem procent w przypadku bossów. To genialnie. Yy, dzwon. Nie, weźmiemy kompas. A, no dzwon też wystarczy. Jeden roll. Kicha. Ja sprzedam jedno berło, żeby kupić kolejną kiszkę. Mieć większą szansę na podpalenie. No i co? Fala dwudziesta. Wiem, że może mam mniej broni, ale spójrzcie. Ile obrażeń zadaje mi. Yy, widzicie? pięćset, siedemset to są obrażenia od płonięcia. Dlaczego? Bo mam grecki ogień. Oni są teraz na łasce mojego ognia. Teraz te obrażenia maleją z czasem. O.
Bo to są procentowe od aktualnego max H P, nie? Dobra, i nie... <laughs> Prawie ja zginąłem. Bardzo ważne jest, nie dajcie wejść na siebie, bo wtedy te uniki są dość słabe. Rytuał. Okej, nowa, nowy item, dzięki temu, że duch wygrał. Słuchajcie, dziękuję wam bardzo za oglądanie. No i co? Do zobaczenia w kolejnym poradniku. Życzę wam miłego dnia.